Świeżo upieczeni rodzice mogą liczyć na pomoc. Mazowiecki Szpital Specjalistyczny wprowadził pilotażowy program prawidłowej pielęgnacji wczesnorozwojowej noworodków.
Czujemy się bardziej pewni. Tutaj, tak jak Pan powiedział, ważne jest to kontrolowanie mięśni, tak, dzięki temu potem maluszek się rozwija prawidłowo i nie będzie miał różnych nieprawidłowości, więc jak najbardziej polecamy każdej mamie tutaj w szpitalu, aby skorzystała z takiej możliwości fizjoterapeuty.
Dużo można się dowiedzieć, jak pan pokazuje, co można zrobić, żeby po prostu krzywdy nie zrobić dziecku. Bardzo przydatne to jest.
Rodziców instruuje Wojciech Solarz, fizjoterapeuta z prawie trzydziestoletnim stażem.
Myślę, że większość rehabilitantów w Polsce pracujących z maluchami więcej niż dziesięć lat zauważa potrzebę, taką lukę, co zrobić, żeby, żeby rodzice mieli lepszy kontakt ze swoim dzieckiem, taką swoistą instrukcję obsługi. Służy to lepszemu poznaniu tego człowieka małego, który przychodzi do domu. Pozwala dzieciom, pozwala rodzicom zrozumieć te rzeczy, które dzieją się z dzieckiem.
Są to zajęcia indywidualne dla chętnych rodziców, którzy chcą dowiedzieć się, jak prawidłowo podnosić i odkładać dziecko, jak je kąpać, jak skutecznie zadziałać podczas kolki, jak bawić się z dzieckiem, by wspomóc jego wczesny rozwój ruchowy. Te czynności wykonywane dobrze od pierwszych dni życia dziecka pozwalają uniknąć problemów wczesnorozwojowych u noworodków, a potem u niemowląt.
Celem jest profilaktyka, czyli to, co najważniejsze w, w medycynie, profilaktyka zaburzeń neurologicznych pod postacią asymetrii, pod postacią zaburzeń napięcia mięśniowego i szeregu innych problemów.
Mazowiecki Szpital Specjalistyczny jest jedynym na południu Mazowsza, który oferuje taką pomoc świeżo upieczonym rodzicom i ich pociechom. Instruktaż jest realizowany w ramach opieki medycznej w oddziale.